Gość Studia Bałtyk.
Już prawie osiem minut po godzinie ósmej, Anna Popławska przy mikrofonie. Razem ze mną w studiu, zgodnie z zapowiedzią, Stanisław Wziątek, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry pani i pozdrawiam państwa słonecznie.
Panie pośle, w wielu miejscach rozpoczęły się już obchody dwudziestopięciolecia Wolnej Polski. Poznaliśmy ludzi wolności. Jutro rozpoczynają się oficjalne państwowe obchody. Między innymi Barack Obama będzie gościem podczas tych obchodów. Będą prezydenci Francji, Niemiec i Czech. I o tych obchodach porozmawiamy za chwilę, ale te dwadzieścia pięć lat, to ćwierćwiecze, to jest też ćwierćwiecze wolnego rynku, między innymi w służbie zdrowia, chociaż tutaj nie do końca, ale takim przejawem wolnego rynku w służbie zdrowia właśnie jest sytuacja w szpitalu w Połczynie Zdroju. Ten szpital, przypomnijmy, od kilku lat oddany w dzierżawę przez Starostwo Powiatowe w Świdwinie, spółce Szpitale Polskie. No i kolejna odsłona problemu związanego z tym, jak spółka kieruje szpitalem. W czwartek podczas sesji nowe władze spółki zapowiedziały, że no, chcą nieco zmienić profil działalności szpitala. Między innymi prezes zarządu powiedział o tym, że jednak niezbędna będzie likwidacja dwóch oddziałów, ginekologiczno-położniczego i chirurgii. Do niedawna jeszcze wszyscy samorządowcy, między innymi pani burmistrz Połczyna Zdroju, mówiła o tym, że to jest być albo nie być. Połczyna jako uzdrowiska, szpital w takiej formie, w jakiej istnieje. Co pan na te pomysły? Czy pan popiera pomysł szpitali polskich?
W ciągu tych dwudziestu pięciu lat wiele się wydarzyło i wiele wydarzyło się dobrego, ale także pojawiają się takie działania, które wprowadzają niestety rządy pieniądza, a nie realizacji potrzeb człowieka. Szpital to nie fabryka. Szpital ma realizować misję ochrony zdrowia mieszkańców i stąd funkcja powiatu, która wiąże się z tym, aby te potrzeby były zaspokajane. Jeśli mamy to wszystko urynkowić, jeśli wszystkim ma rządzić pieniądz, to dojdziemy do sytuacji, w której nie tylko potrzeby człowieka nie będą realizowane, ale nie będzie także pełnej zgodności z tym, co jest zapisane w Konstytucji, a więc bezpłatnego dostępu do służby zdrowia i właściwej opieki zdrowotnej. Ja się nie zgadzam na tego rodzaju propozycje, które się pojawiają, a są przygotowywane przez tą spółkę, dlatego że ta spółka straciła dla mnie swoją wiarygodność. Ona straciła wiarygodność już po pierwszych dwóch latach funkcjonowania, bo jeszcze może nie byłoby nic złego w tym, że prowadzi tą szpital spółka, pod warunkiem, że ta firma realizuje swoje zapowiedzi. Ona przygotowała program funkcjonalny, przygotowała propozycje inwestycyjne i w ciągu tych dwóch pierwszych lat funkcjonowania nic nie zostało zrealizowane. Ani nie Zainwestowano w ten szpital w taki sposób, żeby on nabrał większych możliwości działania, nie nadano nowych profili i przede wszystkim pokazano nieskuteczność zarządu. Zmienił się zarząd i po dwóch latach nowa koncepcja. Okazuje się, że ta koncepcja też już jest nieaktualna, pojawia się kolejny zarząd i przedstawia kolejne propozycje, a w międzyczasie traci autorytet ten szpital, traci wiarygodność i niestety coraz większe powstaje niezadowolenie zarówno pacjentów, którzy z tego szpitala muszą skorzystać, a z drugiej strony pracowników, lekarzy, pielęgniarek, które widzą wielkie niezadowolenie, widzą, widzą przede wszystkim nieskuteczność działań.
Mówi pan o niezadowoleniu. Na początku
Ale ja uważam, że jest to szpital potrzebny. Uważam, że w takim środowisku, w takim powiecie jak powiat świdwiński i w samym mieście Połczyn, mieście uzdrowiskowym, ten szpital po prostu ma określoną rolę do spełnienia i on powinien funkcjonować i polecam, żeby naprawdę przyjrzeć się wiarygodności tej firmie, tej firmy i wreszcie wyciągnąć wnioski, wnioski, które być może mo- muszą być daleko idące.
mówi pan o daleko idących wnioskach, o tym, że takie wnioski trzeba wyciągnąć. Mówi się w zasadzie od mm, ponad roku, dlatego że e, jeszcze przed wakacjami tamtego roku mowa była o tym, że szpitale polskie nie, nie wywiązują się, tak jak pan powiedział, z umowy dotyczącej chociażby remontu, rozbudowy szpitala. E, jesienią problem z tym, że nie rozpoczął się remont. Na przełomie roku problem z wypłatami dla pracowników. Od kilku miesięcy znów niepłacony czynsz dzierżawny starostwu. Co powinno zrobić starostwo? Zwłaszcza że starosta Mirosław Majka wielokrotnie także w tym studiu zapowiadał, że no on już daje termin nieprzekraczalny na wywiązanie się spółki ze swoich zobowiązań. Potem te terminy były po raz kolejny odraczane i teraz to spółka daje radnym termin do piętnastego czerwca na to, aby wyrazili zgodę na planowane zmiany w funkcjonowaniu szpitala.
Ja rozumiem trudną sytuację samorządu, ponieważ samorząd nie ma środków, nie generuje własnych dochodów, żeby móc wspomagać szpital tak wprost. A z drugiej strony samorząd ma narzędzie dotyczące podejmowania decyzji, bo albo może wydzierżawić tej albo innej firmie. Jeśli ta firma nie jest wiarygodna, to najprostszym rozwiązaniem jest po prostu rozwiązanie umowy z tą firmą i znalezienie innej, która będzie realizowała program, który nie będzie programem jakby po to założonym, żeby firma robiła zyski, tylko będzie to program ochrony zdrowia powiatu. To tak powinno być postawione. A więc odwrócić sytuację. My stawiamy warunki, wiemy, co chcemy osiągnąć, wiemy, czego oczekujemy i która firma pojawi się po to, żeby realizować nasze oczekiwania, a przede wszystkim oczekiwania mieszkańców powiatu i, i kuracjuszy. Ja już Tak naprawdę prawie rok temu na sesji Rady Powiatu proponowałem wszystkim radnym, aby spojrzeli na problem chłodnym okiem, bez emocji, bez presji, którą ten zarząd poprzedni wywoływał i jakby wywierał na, na zarząd powiatu, ale także i na całą radę. I po prostu nie wywiązała się firma z realizacji swoich zobowiązań, rozwiązujemy z nimi umowę o pracę, ogłaszamy przetarg, kto może zaproponować rozwiązania, które będą te oczekiwania powiatu i mieszkańców spełniały, kto da gwarancję istnienia tego szpitala w pełnym wymiarze, ze wszystkimi oddziałami, bo tylko to daje poczucie mieszkańcom, że oni są podmiotem i oni rzeczywiście mają właściwą opiekę zdrowotną.
Biorąc pod uwagę, już to już ostatnie pytanie w tym temacie, panie pośle, te wszystkie perypetie związane z funkcjonowaniem szpitala w Połczynie Zdroju pod zarządem Szpitali Polskich, to czy nie dziwi pana zapowiedź starosty, który stwierdził, że on jest gotów na rozstanie się ze spółką, natomiast najlepiej, gdyby odbyło się to polubownie, tak by nie mnożyć kosztów?
Oczywiście najlepiej jest poszukiwać kompromisów, natomiast są przecież warunki umowne. I ja uważam, że kompromis musi być zawarty w obszarze prawa, które jest jasno um, określone w umowie. Jeśli ta umowa przewiduje określone odszkodowania dla powiatu ze strony firmy, to ta, to odszkodowanie powinno być wypłacone, a ponieważ firma wielokrotnie pokazywała, że nie jest w stanie zrealizować wcześniejszych swoich zapowiedzi i tych inwestycyjnych, i tych dotyczących rozwoju określonych profili leczenia, więc to tylko potwierdza tezę, że jest to pełna niewiarygodność i musi ponieść z tego tytułu konsekwencje.
Do tego tematu jeszcze na antenie Radia Koszalin będziemy wracać, a teraz już o dwudziestopięcioleciu wolnej Polski. Panie pośle, od tego zaczęliśmy. Są tacy, którzy twierdzą, że to ćwierćwiecze najlepsze w historii Polski. Są tacy, którzy mówią o pewnym rozczarowaniu. Nawet byli opozycjoniści. Zbigniew Bujak ostatnio wypowiadał się dosyć gorzko o tym dwudziestopięcioleciu, ale też chyba można odnieść wrażenie, że przez te dwadzieścia pięć lat z wieloma sprawami się nie rozliczyliśmy. Dowodem na to jest to, co działo się w piątek na Powązkach podczas pogrzebu generała Wojciecha Jaruzelskiego.
Ja uczestniczyłem w pogrzebie generała Jaruzelskiego i zarówno miałem ten honor uczestniczyć w mszy świętej, jak i w uroczystościach pogrzebowych na cmentarzu. I w jednym i w drugim miejscu zachowanie osób, które protestowały, i to w tak niewybredny sposób, było najdelikatniej to nazwie mało godne, ale cisną się mocniejsze słowa na usta.
Sądzę, że szacunek tej ostatniej drodze należy się wszystkim, niezależnie od ocen, które są dokonywane poszczególnych, z poszczególnych środowisk pana generała. Ja tą ocenę mam w bilansie całościowym, pozytywną, ponieważ trzeba wziąć pod uwagę z jednej strony jego życie, jego naprawdę niezwykły trud, który wiązał się z obecnością na Syberii, ciężką pracą na Syberii, później cały szlak bojowy, tutaj niedaleko przecież w Siekierkach forsował Odrę, a później był czas, który nie był chwalebny. I generał Jaruzelski o tym sam powiedział. I powiedział: przepraszam. Miał jednak wielki wpływ na to, żeby przemodelować życie w Polsce. Był architektem Okrągłego Stołu i dla mnie ten Okrągły Stół jest symbolem umiejętności porozumienia się Polaków, umiejętności poszukiwania kompromisów w trudnym czasie. Jest symbolem, jak można przeprowadzić rewolucję bezkrwawo. Wszystkie nasze dotychczasowe doświadczenia pokazujące ofiary, które są ofiarami różnego rodzaju wydarzeń, zrywów niepodległościowych, są ofiarami, które czcimy, honorujemy, ale zwróćcie Państwo uwagę, jak wiele istnień ludzkich te wydarzenia pochłonęły, różnego rodzaju powstania chociażby. A tutaj mieliśmy szansę pokazać, że Polacy się mogą porozumieć i mogą odnaleźć szansę na rozwój naszego kraju w takim dobrym dialogu.
Czy ten piątek, panie pośle, to jest, to jest w pana opinii dowód na to, że Polacy się potrafią porozumieć? Bo pan stoi po jednej stronie barykady, a po drugiej stronie barykady są ci, którzy mówią, że generał Jaruzelski powinien spocząć, ale za płotem Powązek.
Nie, ja mówiłem, ja mówiłem o okrągłym stole. Ja mówiłem o tym, że pierwszemu prezydentowi wybranemu przez parlament należy się taki sam szacunek jak każdej innej głowie państwa. I na pewno nie są godne słowa, że trzeba go pochować pod płotem. To jest po prostu nie do, akcept- do zaakceptowania.
A czy do zaakceptowania dla pana, panie pośle, jest stwierdzenie Jacka Kurskiego? On dzisiaj w jednym z programów telewizyjnych rano powiedział o tym, że za to, co wydarzyło się na Powązkach, za te gwizdy, za wuwuzele i całą tę sytuację, odpowiada Trzecia Rzeczpospolita.
Trzecia Rzeczpospolita odpowiada za coś zupełnie innego. Za to, że mając ogromne szanse, my w dalszym ciągu pozostajemy z wieloma nierozwiązanymi problemami. To są problemy bezrobocia, To są problemy braku takiej gwarancji na godne życie, zwłaszcza dla ludzi młodych, którzy muszą wyjeżdżać za granicę po to, żeby poszukiwać swojej szansy właśnie na godne życie, na dobrą pracę, na mieszkanie, na właściwą opiekę. To to jest to, co powoduje frustrację młodych ludzi. Natomiast tam, tam na cmentarzu i pod kościołem, pod katedrą, ja widziałem nienawiść w oczach i to jest niebezpieczne. Więc mamy świadomość słabości ostatnich dwudziestu pięciu lat, ale mamy także świadomość, że to był czas, który był dobrze wykorzystany, choć mógł być zdecydowanie lepiej.
Panie pośle, na zakończenie powiedział pan o tej frustracji młodych, szczególnie młodych osób, które o swoją przyszłość muszą walczyć nie w Polsce, ale gdzie indziej, bo tam wydaje im się, że będzie to łatwiejsze. Nie postrzegają te osoby Sojuszu Lewicy Demokratycznej jako alternatywy dla siebie, jako alternatywy politycznej, o czym świadczy chociażby ostatni wynik w eurowyborach. Dzisiaj w Koszalinie będziecie ten wynik podsumowywać. Wczoraj na naszej antenie w audycji na forum mówił pan o tym, że no jest to wynik w pana opinii poniżej oczekiwań. Dzisiaj premier Cimoszewicz w, Rzeczpo- w Rzeczpospolitej mówi o tym, że to jest porażka Sojuszu.
To nie jest porażka, ponieważ pokazujemy, że mamy trzecie miejsce na scenie politycznej. Jest to miejsce, które lewica powinna zajmować, a może nawet jeszcze wyższe. Natomiast na pewno dla mnie jest to wynik, który pokazuje potrzebę jeszcze większej, intensywnej pracy. Ale nie takiej pracy. Ja się naprawdę przeciwstawiam takiej prezentacji wizerunku partii poprzez billboardy, poprzez tylko i wyłącznie hasła. My po prostu musimy, i to staramy się robić tutaj także w Koszalinie, być z ludźmi. Musimy być z ludźmi, musimy pomagać im rozwiązywać problemy. Tam, gdzie dzieje się coś złego, powinniśmy być i otaczać opieką tych potrzebujących, ale jednocześnie wyciągać rękę, pomagając im. Pomagając. To jest tak naprawdę podstawowa funkcja lewicy i politycy powinni na tym się koncentrować, żeby rozwiązywać problemy, a nie tylko i wyłącznie pokazywać swoje twarze na wielkich billboardach. Jeśli chodzi o sam wynik, oczywiście on nie jest w pełni satysfakcjonujący. Ja liczyłem na trochę wyższe w skali ogólnopolskiej, ale jeżeli weźmie pani pod uwagę, w jakim stylu my prowadziliśmy kampanię tu, na terenie Pomorza Zachodniego, to było styl pełnego szacunku dla przeciwników politycznych. Nikogo nie atakowaliśmy w taki sposób, żeby to było, przepraszam za określenie, chamskie.
I to także procentuje, że tu mamy wskaźnik poparcia w samym Koszalinie prawie siedemnaście procent, szesnaście przecinek sześć procent. W moim mieście, w Połczynie Zdroju, to było prawie trzydzieści procent. A więc im bardziej jesteśmy związani z ludźmi, im bardziej pokazujemy dobry styl działania, dobrą kulturę polityczną, tym bardziej jest to przekonujące. I jestem przekonany także o tym, że młodzi ludzie uwierzą, że to jest prawdziwa lewica i że to jest lewica, która będzie się koncentrowała na rozwiązywaniu ich problemów, a nie tylko na budowaniu wizerunków formacji.
Panie pośle, jesienią kolejny sprawdzian, sprawdzian samorządowy. Czy Lewica do jesieni uwiedzie wyborców, także tych młodych? Zobaczymy. Stanisław Wziątek, poseł Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był gościem porannego Studia Bałtyk.
Dziękuję pani, dziękuję państwu.
Dziękuję za rozmowę.
Gość Studia Bałtyk.